Proste, nie zdążysz nawet przeładować, jak to wszystko może się tu w tobie schować. Jak ten pocisk, jak to wszystko daje to odcisk, daje to odcisk na własnej skórze. Nawet nie tobie wiesz, skąd to i to, skąd to się wiąże, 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 jak to wszystko, taki to związek, jak to pozwie, tutaj porwie, tutaj porywa, życie to nagrywa, nawet kosmici tutaj, jak to wszystko i no wiedzą, jak to wycisk. Wycisk ci wiersi, tutaj wierszyk, zapierdalam tutaj, nie to nie pierwszy, na pewno nie ostatni, życie tutaj i to ostatni łatwy, tutaj dla mnie nie jest progres, kiedy już się myślę taki pod tlen. To mnie zabiera, zapierdalam tutaj i to dobrze zabieram, tutaj przeładuję, tutaj przeładuję potem, życie tutaj, nie być już kłopotem, życie totem, to daję jak to potem, tutaj, jak to złote, odwrotnie. Rotnie, rotnie tutaj, że to rok, rok, tutaj wyjdziesz tutaj i odbity skok, tutaj przeładować, tutaj jest do tyłu, żeby się nie schować, pod naporem pójdzie, tutaj, że to wyjdzie na próżnię czasem, tutaj czołgiem, mogłem ci to wjechać, życie tutaj i to nie dać się tu zabrać tu, zorganizować tutaj, zorganizować tutaj, otoczyć życie tutaj, to czy trzeba walkę sam ze sobą. Tutaj bogate, tutaj na bogato i się tutaj leci warte, bo to przeładuje i to tutaj otwarte drzwi, mam to, zapierdalam, tutaj drzwi, tutaj syf, odbijam, ryj, proste, dzisiaj to nawijam, dzisiaj prosto, bo się tutaj to rozwija, tutaj przeładować, przeładować muszę, przeładować ruszę, różdżkę niczym magiem, to jestem, bo prawie życie jak to wszystko i to dodaję. Dodaję energii, zapierdalam takiej wersji, że mam tutaj profesji, tutaj profesję, mam w tym tu, do tego dryk, mam tu fakt, mam tu i tu, czasem gra, czasem tutaj i to przebija. Widzę, jak patrzę do tyłu na ten czas, dzisiaj tutaj lepiej, lepszy kierunek, lepszy wizerunek, lepszy pobieram, muszę przeładować, muszę się zabierać, zabierać za siebie życie tutaj i tu daję coś, życia to złość, złość później, że to na później to tutaj, niskie, niskie, tutaj przeładować życie tutaj, na wcale się nie mam czasu zagrzewkować, żeby tak to przestać, muszę po prostu nosić się werset, tutaj przeładuję, tutaj jest to potem, tutaj jest to tu dzisiaj, proste totem, tutaj wijam, wijam to nawijam, życie tutaj rozwijam i się rozwijam. Wijam do bła, proste, przeładuję i się pcha.